Mamy oto, proszę Państwa, piękny przykład przejścia paniki na wyższy etap. Albo może takiego zjawiska, kto paniką wojuje, od paniki ginie. Myślę oczywiście o sprawie brytyjskich szczepionek AstraZeneca. Nie wiem, ile ich już wszczepiono ludziom. Ja nie mogę znaleźć wiarygodnej informacji, ile tych dawek podano. Gdzieś znalazłem, że siedemnaście milionów, ale nie chce mi się wierzyć, że tak mało, bo przecież ogólnie sto siedemdziesiąt milionów podobno już na całym świecie powstrzykiwano. Z tego pewnie z jedną czwartą stanowiły te brytyjskie. No ale dobrze, <laughs> niech będzie, że to było siedemnaście milionów i na te siedemnaście milionów wykonanych szczepień stwierdzono trzydzieści wypadków zakrzepu, które być może były spowodowane przez tę szczepionkę, a być może nie, bo tego też nikt na pewno nie wiedział. siedemnaście milionów, trzydzieści przypadków, jeśli dobrze liczę, to jest grubo ponad pięćset, jakieś pięćset sześćdziesiąt sześć tysięcy na, na pięćset sześćdziesiąt sześć tysięcy szczepień i jeden wypadek zakrzepu. No, jak wyczytałem w internecie, ponoć przy hormonalnych pigułkach antykoncepcyjnych, które dużo <laughs> wywołują w ogóle rozmaitych powikłań, nie żebym kogoś straszył, no ale skoro feministki się tak zachłystują tym, że trzeba mieć swobodny dostęp do tego, bez zgody rodziców, bez żadnych recept lekarskich, nawet bez, bez aptekarzy w ogóle powinni rozdawać za darmo w szkołach, marketach, no to przypomnę, że proszę sprawdzać, może ja dotarłem do jakichś lewych danych, ale tysiąc czterysta, generalnie na tysiąc czterysta przypadków zażywania hormonalnej antykoncepcji może się zdarzyć jeden przypadek zakrzepu krwi wywołanego właśnie przez leki hormonalne, przez antykoncepcyjne pigułki hormonalne, dlatego się ich nie zaleca z ludziom ze skłonnością do zakrzepicy, bo zresztą, jak też wyczytałem na jakimś medycznym portalu, do, do sześciu razy wzrasta prawdopodobieństwo zachorowania na zakrzepicę krwi, jak się tych y, pigułek antykoncepcyjnych używa, chociaż wszyscy ich używają i jak mówię, nie chcę nikogo straszyć. Mówię o tym, że takie są prawdopodobieństwa. Na siedemnaście milionów szczepionek podobno było trzydzieści wypadków i teraz zobaczcie Państwo, co się dzieje. Niemcy wycofują, Francuzi wycofują. Foliarze. Po prostu foliarze. No. Wcześniej było, że jeżeli ktoś podnosi, że te szczepionki może nie są do końca przebadane, że może za szybko, że może coś, to był płaskoziemcą, to natychmiast algorytmy wycinają. Ciekawe, jak tutaj się zachowają. W ogóle nie wolno mówić. Facebook oznacza posty albo usuwa posty, jak ktoś jest krytycznie o szczepionkach, ma jakiekolwiek wąty. I teraz nagle foliarze są w rządach.
I oni pod pretekstem, no bo przy tak niewielkiej liczbie tych wypadków, pod pretekstem, że nie do końca wiadomo, tak jakby inne szczepionki były do końca przebadane, nagle się wycofują. O nie, kochani. Nie wierzę w to, że to nie jest uczciwa gra, bo spiskowe teorie dziejów to są oczywiście straszne, ale jak gdzieś są takie miliardy do wzięcia, jakie się tłucze w tej chwili na tych szczepionkach, to zaczynam wierzyć brytyjskim publicystom, którzy twierdzą, że jak to któryś tam napisał, Unia Europejska prędzej chce, woli, żeby ich obywatele umierali, niż przyznać to, że Wielka Brytania po Brexicie sobie dobrze radzi. No nie wiem, czy aż tak jest. Ja naprawdę nie mam żadnego interesu, ani żadnego, żadnej estymy, żadnego uczucia, żeby bronić Brytoli. To jest homofaszystowskie państwo, które zasługuje na, na to, co je spotyka i zresztą samo sobie, samo jest dla siebie największą karą to, co tam się w tej chwili w tym kraju wyrabia. No ale fakty są faktami. Nagle się okazuje, że pod pretekstem, no to jest pretekst po prostu jakichś powikłań, które nie są większe niż przy jakichkolwiek lekach, to się wycofuje te szczepionki. No po co? No żeby zrobić miejsce na swoje, tak? Francuzi od lat te swoje robią, e, Chińczycy tutaj wchodzą ze swoimi bardzo chętnie, bardzo się narzucają, tylko dwa kraje w czasie pandemii nie straciły P K B, nie miały ujemnego. Dwa tylko są na plusie, druga jest Turcja. Pierwsze oczywiście Chiny, które najwięcej tej pandemii zarobiły i chętnie zarobią jeszcze więcej, no. Bo jak wejdą, jak się zwolni rynek, a Niemcy też produkują swoje, każdy chce swoje poupychać na rynku, no to wzięli Angoli, załatwili ich tą samą metodą, jaką wcześniej te szczepionki zostały wprowadzone. No też na zasadzie histerii, no przypomnę, zero przecinek zero dwa, czyli dwie setne procenta, poprawiam się, słusznie niektórzy zauważyli, jak kiedyś powiedziałem, że dwie dziesiąte, nie, dwie setne procenta tych, którzy się zetknęli z koronawirusem, umiera wskutek tego zakażenia. Powikłania oczywiście są, jest ich dużo więcej niż w wypadku szczepionek. Ja nigdy nie byłem przeciwnikiem szczepionek skądinąd, żeby nie, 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 nie mieszać pewnych rzeczy, bo sceptycyzm wobec, delikatnie mówiąc, przesadnych działań, lockdownów i tak dalej i tego wszystkiego nie wyklucza absolutnie tego, że właśnie nawet wręcz przeciwnie, no albo jesteś, skoro nie jesteśmy za lockdownami, to, to trzeba by być za szczepionkami, wręcz przeciwnie, ubolewam, że nikt nie ma tyle ikry w rządzie, żeby po prostu tak jak za komuny powiedzieć, to jest obowiązkowe, <laughs> ale nikt nie chce zarządzić ich obowiązkowo, bo wtedy by ponosiła władza odpowiedzialność, a władza to najchętniej lubi tak zarządzać, że nie ponosić żadnej odpowiedzialności. I co najciekawsze, to jej się w tej chwili udaje.
Nie mówię tylko o władzy polskiej. To się w tej chwili udaje, ponieważ ludzie po prostu nie myślą logicznie, nie myślą linearnie. Dlatego właśnie użyłem takiego określenia w tytule, żeby w tytule już nie mówić o szczepionkach, bo to algorytmy od razu się robią e, przesadnie czujne, ale ludzie przestali myśleć logicznie. Efekt powszechnej edukacji jest taki, że wszyscy zgłupieli, a już te uniwersytety się w ogóle zamieniły w centra głupoty, która jest im głupsza, tym bardziej agresywna. Wydaje się, że to z innej beczki przykład, który Państwu podam, ale skoro wspominałem o feministkach, skoro wspominałem o ich obsesji, żeby te hormony każda dziewczynka mogła sobie brać w szkolnej ubikacji, żeby miała dozownik bez żadnych recept, bez niczego, bez kontroli lekarza, bez wiedzy nawet rodziców czy nauczycieli, czy czegokolwiek dorosłego. Prawda? Fajne, fajne pomysły. No to nie mogę nie wspomnieć o pani Klaudii Jachirze, która zachwyciła się tym, że jakaś banda obwiesiów nawet niszczy te billboardy reklamujące hospicja perinatalne. Na pewno Państwo widzieli to z tym dzidziusiem wpisanym w serduszko. W straszną to wściekłość i nienawiść budzi lewactwa. Wcale się nie dziwię, no bo ten jeden prosty symbol jakby sprawia, że wszystkie ich narracje się idą czochrać, a czasem oni sami jeszcze bardziej. Bo teraz o co chodzi? Ci obwiesie niszczyli te billboardy, dopisując, jak tam jest dziecko narysowane i napisane mam jedenaście tygodni, to oni dopisywali jestem lesbijką albo jestem gejem jedenastotygodniowym i czy tam uszanuj mnie. Jak może jedenastotygodniowa lesbijka być albo jedenastotygodniowy gej, skoro według was jedenaście tygodni to w ogóle nie jest człowiek? Czyli co? Pani Jachira, która się tym zachwyciła i wszyscy zwrócili uwagę, że to nie ma sensu, prawda, bo że to jest podłe, bo ona się zachwyca niszczeniem mienia, a już zostawmy niszczenie mienia. Tylko logika tego, że oni nie zauważają, że jednocześnie mówią, że to nie jest dziecko, że to nie jest człowiek, no bo cała ich narracja jest oparta na tym, że to nie jest człowiek, ale jednocześnie to może być gej albo lesbijka, czyli gej albo lesbijka nie jest człowiekiem, tak? Quod erat demonstrandum. Ale to są ludzie nieliniowi. To są ludzie, którzy na ten przykład nie widzą związku między tym, że bronią Margoła, że facet może mówić, że on jest kobietą i w tym momencie wszyscy mają mówić, że on jest kobietą, bo jak ktoś nazwie go zaimkiem męskim, to wylatuje z roboty jak Piotr Jedliński z Radia Nowy Świat, a jednocześnie domagają się parytetów dla kobiet. Chociaż w tej sytuacji parytety dla kobiet nie mają najmniejszego sensu, skoro Joe Biden podpisuje rozporządzenie Przez niektóre stany amerykańskie już odrzucone, że w, jak na dziewczynki grają w koszykówkę albo biegają i przyjdzie chłop i siądzie tutaj i powie, ja się właśnie poczułem kobietą i zdmuchnie im sprzed nosa wszystkie nagrody, to to jest fajnie i w porządku, ktokolwiek protestuje, to jest transfobem. Jak im się to łączy? To jest właśnie cecha nieliniowych umysłów. Zamiast skutkowo-przyczynowych ciągów, które starszym pokoleniom wbijano do głowy, że coś z czegoś wynika, to im tak jak w telewizorku albo jak w, w internecie migają po prostu pop-upy, wyskakują i tu jest tu i to jest, że to nie jest dziecko, nie jest dziecko, nie jest człowiekiem, dziecko jest człowiekiem, bo może być gejem. Normalnemu człowiekowi by się zderzyło, a im się nie zderzy. Wiecie Państwo, uczynię pewne wyznanie Wam. Jak to się u mnie wszystko zaczęło? Otóż, bo to było tak, ja byłem z domu porządnego, katolickiego, formację, jak to ojciec rektor mówi, odebrałem, ale też mój tata od komuny nieźle po karku w życiu dostał i nie był taki skłonny, żeby dzieci od razu politycznie uświadamiać. Odkładał to, że jak dorośnie syn, to się z nim pogada. Ja się w sumie sam uświadomiłem, zanim żeśmy o polityce porozmawiali kiedykolwiek. A zaczęło się to uświadomienie od tego, że na lekcjach sobie zacząłem kombinować, jak to jest z tą gospodarką planową. Bo cały czas mi chłopczykowi wbijano do łba, że ja żyję w najlepszym ze światów, że żyję w znakomitym ustroju socjalistycznym, którego znakomitość polega na tym, że tu jest gospodarka planowa. Bo tam w kapitalizmie nie ma żadnego planu, jedni produkują to, drudzy tamto, ile chcą, to się wszystko marnuje. Oczywiście cały, ciągle nam pokazywali jakieś zdjęcia z czasów wielkiego kryzysu, jak w Ameryce plony niszczą, prawda, i tak dalej. Właśnie nadmiar, bo ten kapitalizm to bez sensu to wszystko, a u nas w socjalizmie mądrzy ludzie siedzą, piszą plan i wszystko jest planowo. Ale jednocześnie, co włączyłem jakiś tam dziennik tego, to było się chwalili, huta taka, a taka przekroczyła plan, fabryka taka, a taka przekroczyła plan, hurra, przekraczamy plany, wszystko. Ja nie wiem, ile ja miałem <laughs> wtedy lat, ale tak mi przyszło do głowy, że je, jeżeli ten plan jest, tak, i zaplanowali ileś tam śrubek, a śrubek zrobili tyle, ile w planie, a fabryka, co robiła nakrętki, przekroczyła plan, to jaki to ma sens? To jest ileś tam tych nakrętek za dużo, do których nie ma śrubek. Trzeba je gdzieś przechować, ale przecież magazyny są tyle, ile w planie było założone na różne dobra. Nie zaplanowano na to, że jakiś kretyn wyprodukował milion nakrętek, do których śrubek nie ma. A skąd wziął surowiec na przekraczanie planu? No przecież gdzieś tamten też ten surowiec musiał być zaplanowany, to znaczy, że zmarnowali go na te bezsensowne nakrętki, czyli gdzieś tam go indziej zabrakło. Chyba że cały ten plan jest do kitu. Spytałem o to panią od wychowania obywatelskiego, czy P N O S-u, jak to się wtedy nazywało. Oczywiście wyrzuciła mnie za drzwi.
I doznałem buddyjskiego oświecenia. Jest taka anegdota buddyjska, że tam coś uczeń pytał, a mistrz mu bez słowa obciął palec i wtedy uczeń doznał tego oświecenia. I ja też jakby pani wywaliła za drzwi, to doznałem oświecenia, to znaczy, że to wszystko jest jedna wielka ściema i, i, i po prostu, że socjalizm to jest kretynizm i socjaliści to są kretyni, <laughs> którzy do końca zresztą, aż do upadku socjalizmu nie zrozumieli, że przekraczanie planu jest równie złe jak niewykonywanie planu, chyba że ten cały plan jest jednym wielkim picem, bo chyba tak w koniec końców było. Ale nigdy na to nie wpadli. Do samego końca pamiętam, zawsze mnie bawiło to przekraczanie planu. I oni tacy są do dzisiaj. I oni po prostu nie myślą. Logiki w tym nie ma żadnej za jasną cholerę. Parytety dla kobiet, tak. Ale jak ich działaczka nazwała kobiety kobietą, to ją wyleli. I jeszcze samokrytykę partia Razem <laughs> złożyła. Mówiłem, towarzyszka, może chyba była towarzyszka, była Urszula Kuczyńska, ośmieliła się mojej, że kobiety to kobiety i wyleciała. A ktoś się powiedział, że, że Margot to nie kobieta, też wyleciał. I to się wszystko kompletnie... Dziękuję Państwu, może wy-, wystarczy na tyle.